To dla wszystkich naszych ludzi, którym ten rap się nie nudzi. Czas się obudzić, by wyjaśnić, co trzeba.
Ten, kto sieje wiatr, burzę będzie zbierał.
To szybko znika i wraca jak bumerang.
Samplom czy jakoś im dam bez samplera? Pytam teraz, wiesz, gdzieś kres jest możliwości komputera.
Marzę o tym, żeby móc na widok policjanta odetchnąć z ulgą i pomyśleć, że jestem bezpieczny.
Jebać policję, jebać zasady. Gdy widzę kurwy, to robię się blady. Piję alkohol, by się najebać. Suka na bombie, bez gumy się jebać. Wbijam do studia i nagrywam nutę. Dzwonię po sukę i rucham ją w dupę.
Bo ja jestem Bogiem, uświadom to sobie. Słyszę słowa, od których włos jeży się na głowie. O rany, rany, jestem niepokonany. HIPHOP, bez reszty oddany, przejebany.
Jedziemy. Powiedz mi, jak tam wrażenia? Nadal jesteś w szoku? Zadajesz pytania ciągle, jesteś w amoku. Nic mnie nie wnerwia bardziej niż ludzi pazerność. Każdy z nas mają w sobie, zawsze może wyjść na zewnątrz. Chcesz to pierdolnąć? Wiesz, że nie masz racji. Ciągłe rozmyślanie doprowadza do wariacji. W tej intonacji może zabrzmieć to komicznie. Pierdol to wszystko, zawsze patrz optymistycznie. Komu wyjebane, temu dane będzie. Tak podobno mówią, bo podobno tak robią. Wiesz, jakoś nie potrafię, nie jestem idiotą. Rymów konstruktor, amator, co ty na to? Czy zima, czy lato, zawsze gram prawdziwy hardcore. Ten kolej.